Wykręcały ręce, ciągnęły się za włosy, wyrywały torebki, dusiły i używały przedmiotów codziennego użytku do samoobrony, a wszystko po to, aby czuć się bezpiecznie. Komenda Powiatowa Policji w Lubinie już po raz szósty zorganizowała kurs samoobrony dla pań. Dwa razy w tygodniu przez cały marzec kobiety z powiatu lubińskiego mogły uczyć się samoobrony pod okiem instruktorki z Lubińskiej Szkoły Krav Maga. Sytuacje zagrożenia, w jakich mogą znaleźć się potencjalne ofiary, występują przeważnie w miejscach, w których najmniej się tego spodziewają. Nikt nie jest w stanie przewidzieć, kiedy i gdzie mogą one wystąpić. Aby temu zapobiec i nauczyć uczestniczki kursu przewidywania realnej oceny zagrożeń oraz prawidłowych zachowań w przypadku ich wystąpienia, staraliśmy się w czasie kursu stworzyć jak najbardziej realne warunki. Z tego też względu panie uczestniczyły w zajęciach, które odbywały się nie tylko na sali gimnastycznej, ale także w lokalu, a więc w miejscu, gdzie istnieje mała przestrzeń, tłum ludzi, krzesła i brak możliwości szybkiego oddalenia się od sprawcy, trening w środkach komunikacji miejskiej oraz trening na szpilkach. Umiejętności nabyte podczas tych spotkań panie będą mogły wykorzystać w każdym momencie. Jednak bardzo ważnym i istotnym aspektem tego kursu jest uświadomienie jego uczestniczkom, że to, czy staniemy się ofiarą przestępstwa, w dużej mierze zależy od sposobu naszego zachowania, przebywania lub przechodzenia w miejscach potencjalnie zagrożonych. Kursantki nauczyły się nie tylko reagować szybko, ale prawidłowo oceniać zagrożenie, bronić się adekwatnie do ataku oraz kontrolować swoje emocje. Kurs kolejny rok odbył się dzięki wsparciu starosty powiatu lubińskiego, który sfinansował zajęcia i po raz szósty objął akcję honorowym patronatem. Do działań przyłączyły się również Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Lubinie, Galeria Cuprum Arena oraz Centrum Kultury Muza w Lubinie. Dużym zaskoczeniem dla pań w tym roku była kobieta instruktor, która zaczęła trenować Krav Magę po edycji Bezpiecznej Kobiety. Pani Agnieszka Kazimierów zdobyła uprawnienia instruktora i teraz sama zaraża swoją pasją inne kobiety.
O zajęciach dowiedziałam się od mojego męża, który od wielu lat trenuje Krav Magę. Aby trochę więcej na ten temat się dowiedzieć, aby mieć wspólne hobby i wspólny temat do rozmów. Aczkolwiek abyśmy też czuły się jednak pewniej na ulicy. Wiadomo, licho nie śpi, różne rzeczy dzieją się na dworze. Często idziemy gdzieś z dziećmi, kiedy jest już troszkę ciemno, gdzieś w jakichś dziwnych zaułkach. No i musimy tak naprawdę umieć sobie poradzić, bo znieczulica na ulicy jest straszna. I to jest coś, co tak naprawdę przeraża każdą z nas.
Ja o zajęciach dowiedziałam się od koleżanki, której mąż zapisał mnie również. Przyszłam z chęcią, chciałam się dowiedzieć czegoś, jak się bronić, w razie czego, jakby ktoś mnie napadł. Uważam, że te zajęcia są bardzo potrzebne kobietom, słabym przede wszystkim, no ale tym mocniejszym również, żeby nabrać troszeczkę odwagi, no i żeby móc się obronić, bo to jest najważniejsze, jeżeli ktoś nas zaatakuje, no to trzeba się bronić. Same zajęcia są odbierane przeze mnie bardzo pozytywnie. Podejrzewam, że chciałabym tu kontynuować, żeby nauczyć się odruchowo wykonywać wszystkie te czynności, które tutaj są. No i sądzę, że wtedy można poczuć się bezpieczniej.
Samo to, aby nie myśleć o tym, co trzeba zrobić, ale aby to było gdzieś w nas zakodowane i abyśmy wiedziały, że to jest taki ułamek sekundy, kiedy my mamy to po prostu zrobić i uciec, i czuć się bezpiecznym.
Fajne, bardzo dobre zajęcia były w poprzednim dniu, kiedy było duszenie podczas plażowania, powiedzmy, <laughs> kiedy można napastnika przerzucić przez siebie. No są bardzo efektowne te zajęcia. Sądzę, że kobieta może sobie poradzić. No fakt, że nie przy takich dużych gabarytach powyżej 100 kilo może już będzie ciężej, ale no dzisiejsze zajęcia też są bardzo ciekawe, też można się obronić.
Ale zawsze jest to jakiś zaczątek tego, że my coś zaczniemy robić, to może ktoś zareaguje i w tym momencie nam pomoże.
Myślę, że fajnie się to wszystko w tym roku udało i tematyka była różna i tak jak dzisiaj, co zrobić, kiedy ktoś nas w autobusie atakuje, ostatnio kiedy ktoś chce nas chwycić, ale nie mamy adidasów, a mamy wysokie obcasy, byłyśmy też w restauracji. No i oprócz tego te wszystkie zajęcia na sali, co miałyśmy z paniami, to też było różnorodnie. Przez takie tematy początkujące, co powinna dobrze każda z pań zrobić, żeby się obronić, czyli uderzyć, poprzez to, co jest szczególnie ważne dla kobiety, czyli aspekt damskiego boksera, próba gwałtu czy duszenie.
Czyli jest Pani zadowolona z postępów kobiet po tych zajęciach?
Jestem zadowolona, jestem zadowolona. Panie mi donoszą, że próbują w domu, na mężach, na chłopakach, czy działa.
No, apel nie pomógł, ale działa. <laughs>